Ho, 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 widzowie, Krasnal Wojtek wita w kolejnym odcinku. Dzisiaj pojedziemy po taniości, ale w trochę większej skali. Mamy tutaj Welly z tej serii NEX, New Exploration of Models. Widzicie cenę 3 funty. No ja płaciłem w euro, więc było troszeczkę więcej, ale nadal jak na tego typu modele to jest po taniości. Widać, że są jakieś licencje. Tutaj mamy GM, więc te Camaro powinno być licencjonowane. Można zobaczyć, że to jest robione na Irlandię i Wielką Brytanię. No ale co tutaj się o tych pudełkach więcej rozpływać? Czas po prostu to otworzyć. A jeszcze zobaczcie, bo tu mamy całą listę różnych tych firm, które licencji udzieliły. Powiem Wam, że jest dosyć w dziwny sposób to zaklejone, ale już sobie z tym poradziłem. Otwieramy, zobaczymy, czy będzie podane na modelu, w jakiej to jest skali. Wygląda na 1,43, ale czy na pewno? Zobaczcie, taka naklejka jeszcze tutaj jest walnięta. Zobaczymy, czy ją się da odkleić. Da się odkleić. A, i mamy tutaj więcej informacji. Chevrolet Camaro, Made in China, ale skali nie mamy. 1,43, coś koło tego chyba będzie. Dobra, włączamy makro i lecimy z recenzją. Jak to jest wykonane? No nie jest to wykonane źle. Mamy plastikowe opony wprawdzie. Z tyłu mamy namalowane światła. Wydech no jakiś tam jest. Zobaczcie, nawet można to całkiem samemu spokojnie sobie poprawić. Światła tylne malowane, mamy logo ZL1. Z przodu jest lepiej, bo z przodu światła mamy plastikowe, przynajmniej reflektory główne. No tutaj to już mamy maźnięte z obydwu stron. I o ile jeszcze te górne, to tam trudno powiedzieć, że ktoś się bardzo starał, to przy dolnych nie starał się w ogóle. Logo Chevroleta maźnięte tak, żeby było maźnięte, ZL1. Jest to tragedia, zważywszy na to, że to kosztuje mniej niż pół premka. Napis Camaro, felgi. Ojejku, jak one są. Znaczy felgi same to jeszcze bym strawił. Ale zobaczcie, ta imitacja <laughs> tarczy hamulcowej z zaciskami, no to już jest lipa. Ale co tu mamy w środku? Nic się nie otwiera, nic się nie otwiera. Kierownica jest, siedzenia są. Nawet jakaś tam dźwignia zmiany biegów, coś tam nam majaczy, ale wszystko jest czarne, więc bardzo słabo widać. A tu mamy trochę ciekawiej zrobione, też podpisane ZL1, Camaro ZL1. Bo zobaczcie, na masce wchodzi nam tutaj plastik. Mamy wycieraczki. Jest, ale to nie jest lusterko. Coś tutaj po prostu jest. Nie jest lusterko cofania, bo lusterka boczne są, chociaż nie są niczym pociągnięte na srebrno. Dobrze, to my sobie tego tutaj postawimy z boku. To sobie przestawimy. Przejdziemy do Bentleya Continentala GT. Białego jak śnieżynka. Nic nowego tutaj nie znajdziemy. Więc otwieramy i szybciutko idziemy do recenzowania. Wiemy, że to jest model redukcyjny, scale model, ale ja tutaj skali też nigdzie nie widzę na tym. Za to sam samochodzik jest w miarę ciekawy, już przy wyjmowaniu przynajmniej to, co widzę. No bo co tutaj mamy? Plastikowe światła z przodu. I to wygląda, że obydwa po obydwu stronach. Logo Bentleya nawet nieźle wygląda. Mamy plastikowy grill i malowany tutaj na srebrno część odlewu, wycieraczki.
Coś tu może i jest, ale trudno powiedzieć. Koła tak samo plastikowe opony mają, felgi tam jeszcze znośne, ale te imitacje hamulców z tyłu to już jest tragedia, tak jak i w poprzednim. Tył, o nie, tutaj zobaczcie, tył jest nawet spoko. Wprawdzie mamy tutaj te czarne od kołków, które trzymają światła w karoserii, ale nieźle. Mamy rejestrację Continental GT, mamy logo Continentala. Co ja mówię? Continentala. Ja już nawet nie pamiętam, co mówię, Bentleya. No. Wydech jest fajnie podkręcony tutaj na srebrno, więc to mi się podoba. Tutaj ten biały pasek troszeczkę nierówno im wyszedł. Spód jest w miarę niezły jak na taką taniość. W dodatku to jest skręcane, więc jakby ktoś chciał sobie poprawiać, to problemu nie będzie miał. Ja lubię, jak ktoś mi idzie na rękę. Po zerwaniu naklejki mamy Bentley Continental GT, trochę kleju, Welly z numerem. I co tutaj jeszcze w środku widać? W środku widać kierownicę, siedzenia. Szału to nie robi. O, mamy lusterko, tylko to lusterko jest takie zbyt mocno uproszczone. To jest element szybki, ale jest. Więc lepsze jak jest, niż jak go nie ma. Nawet jeżeli jest zbyt uproszczone. No i zostają nam dwa Jaguary. Dwa Jagi. Zaczniemy sobie od XKRS i zostanie nam później XJ. Tu mamy bardzo fajny niebieski kolor, już mi się podoba. Powiem Wam, że no, mam trochę znacznie lepszych modeli, ale te Chińczyki tanie, przez to, że są tanie i w miarę nawet porządnie zrobione, to mnie się to podoba i je sobie kupuję, no bo w tej cenie ani ja nie zbiednieję, jak tego kupię, Ani one mi tam zbyt dużo miejsca nie zajmą, bo tego w Irlandii za dużo nie ma. W Polsce macie lepiej. O, tu mamy wycieraczki, mamy też światła plastikowe, logo. To jest nawet bardzo fajnie chropowate. Całkiem nieźle im to wyszło. Bardzo podobałyby mi się felgi, gdyby nie to, że z tyłu znowu mamy potworka. Z tyłu światła znowu mamy plastikowe. Wydech tu już jest trochę bardziej uproszczony, ale no przecież to wszystko da się samemu zrobić. Będę musiał się niedługo pokusić o filmik, gdzie po prostu tak na szybko je sobie strzelimy kustomizacją. Tutaj spoiler, no spoiler, zobaczcie, <laughs> troszeczkę nie wyszedł. Bo z tej strony pomogłem. No średnio pomogłem. Ale to trzeba będzie zrobić. Może troszeczkę podgrzać i podprostować. I tak nie jest to źle. Mamy, zobaczcie, kocika skaczącego. Kocik nam tutaj ładnie skacze. Oznaczenia modelu. No w środku co znowu? Kierownica, siedzenia. Trochę detali. Też jest lusterko. W bardzo podobny sposób jak w Bentleyu zrobione. No i to tyle w tym Jaguarze. Zostaje nam XJ z 2010 roku. To też brak konsekwencji, bo na wcześniejszych no i tylko Camaro miał, że 2012. Zobaczcie, tutaj jest 2010 jeszcze dodany. Podejrzewam też kolejna rzecz, że te modele nie są w identycznej skali, bo w Welly to już widzieliśmy wielokrotnie. No i co Wam bym powiedział o tym modelu? Być może jest to najlepiej wykonany z tych, no powiedzmy, że nie. Tak mi się wydawało, spojrzałem od przodu, ale teraz zobaczyłem tutaj ten wydech.
Tutaj trzeba by było sporo podszlifować, pokombinować, żeby to poprawić. Możliwe. Jeżeli nie patrzymy na wydech, no to bardzo fajnie wygląda. Przednie światła całkiem nieźle, jak na taką taniochę to powiedziałbym rewelacyjnie. Nie rewelacyjnie w stylu rewelacyjnie, bo zobaczcie, tutaj widać pewne problemy, ale mamy nawet jakoś światła tutaj przedzielone, tak jakby oddzielne jednostki tego były, że to nie jest jeden reflektor, taki blob. Jak na taką taniochę to naprawdę wygląda nieźle. Całkiem niezłe felgi. Do zalet należy to, że z tyłu trudno zobaczyć tą tragiczną jakość tarcz hamulcowych. Z tyłu światła bardzo fajnie zrobione. Mamy kotka, mamy XJ, mamy tutaj, nawet nie wiem, czy to jest kluczyk, czy kamera. Kamera byłaby pewnie bardziej centralnie i tutaj jej nie zobaczymy. Mamy szyberdach, który jest niemiłosiernie porysowany, no bo to luźne było. Mamy lusterko, kierownica. No, gdyby nie był tak poniszczony, to tutaj to jeszcze by było troszeczkę punkcików. Fajnie jest nawet tutaj na czarno to zrobione. Trzeci stop nie jest pokolorowany. Bardzo fajny, metaliczny, srebrny, szary kolor. No i to jest nasz czwarty, ostatni Wellichon. Zobaczymy, w jakim przybliżeniu kamera nam jeszcze te wszystkie obejrzy. O, już dwukrotne wyłapie. Więc mamy teraz coś tak budżetowego. W dużo większej skali, dużo dokładniejsze niż półpremki, a minimalnie jeszcze od nich tańsze. No, na pewno to są też zabawki i tutaj Welly się starał tak, jak się starał, bo to ma być budżetowe i tyle. Ale ta taniocha wcale aż taka zła nie jest. No, wady są oczywiste. No, to nie musimy odkrywać Ameryki, ale ja patrzę z punktu widzenia ceny.
Jeżeli coś jest tanie i jest jak na tą cenę aż tak dobre, bo w tej kategorii trzeba to traktować, to nie trzeba traktować, że to jest tanie i złe, nie, tylko to jest tanie i aż tak dobre jak na bycie takim tanim. No bo porównajmy to do półpremek, porównajmy to do matchboxów, tych troszkę droższych. No, problemy zaczęłyby się przy Majorette, bo Majorette może już w tej cenie przebijać jakością i dokładnością, ale nie musi. No ale jest jak jest. Co wy myślicie o takich samochodzikach? Niedawno na Discordzie widziałem, że pustki były w sklepach u niektórych i bardzo dużo osób kupowało sobie te Welly. Nie pamiętam już w jakiej skali, nawet nie zwróciłem uwagi zbytnio w jakiej skali. A myślę, że jeżeli ktoś nie idzie w to, że musi mieć najlepsze, no to to może być naprawdę całkiem ciekawa alternatywa na kolekcję. No, dla osób bardziej ambitnych to z tym może być problem, a dla krasnali, krasnale jak im się coś podoba i jest jeszcze w atrakcyjnej cenie, to biorą wszystko jak leci. No więc co myślicie o tych Welly w mniejszej skali? W Welly powiem tyle, im większa skala, tym lepiej to zaczyna wyglądać. Skala 1:24 to już się robi naprawdę ciekawie. To nadal nie będą średniaki, to będą takie wyjściowe, ale porządne już modeliki. A który z tych w ogóle dzisiejszych Wam się najbardziej podoba? Pamiętajcie, że jeżeli nie przeszkadzało Wam aż tak bardzo to, co mówiłem, to żeby dać łapkę w górę, dać lajka, żeby dać subskrypcję, jeżeli Was nie odstraszyłem swoim marudzeniem, bo to pomaga rozwijać kanał i przypominam, że idziemy całkiem, całkiem szybko w kierunku 500 subskrypcji i bardzo dużego konkursu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia niedługo. Cześć!